Halo, halo. Kanał Zero postanowił wysłać swoją reportażystkę do Rosji. Ona tam będzie odkrywać rzeczy, jaka jest Rosja naprawdę i tak dalej. No, co prawda, gdziekolwiek się nie wejdzie na jakiś kanał na YouTube, to bardzo często, nawet YouTube często nam sugeruje jakichś polskich wideoblogerów, którzy po prostu tam jeżdżą już od lat i pokazują, że Rosja to jest normalny kraj, bo tylko pod sankcjami, wiadomo, i to jest ten. Tak samo Iran jest normalnym krajem. Pod sankcjami, to jest fakt i każdy, każdy może to sobie zobaczyć. Ale teraz Kanał Zero, czyli nowa wielka, wielka orkiestra świątecznej pomocy, bo tak można to nazwać. Stanowski to jest po prostu drugi Owsiak. To jest następna, następne wcielenie Owsiaka w Polsce. Czy on tego chce, czy nie chce, po prostu tak jest wykorzystywany i tyle. No i będą teraz e, e, rozkminy. Ja jestem, e, ja myślę, że to będzie w taki sposób, że nie będą e, e, Rosji atakować tak bezpośrednio, tylko po prostu będzie to na zasadzie takiego, takiego poetyckiego określenia o tęsknocie Rosjan do wolności, do Zachodu i tak dalej. No to ja wam powiem, jak to wygląda i mo- można, możecie sobie to znaleźć na... Znaczy, przepraszam, ja nigdy nie byłem w Rosji, nie? To nikt nic nie powiem tak naprawdę o Rosji, ale jeśli ktoś zna język angielski, to mogę polecić wiele kanałów Australijczyków, Kanadyjczyków, ludzi ze Stanów Zjednoczonych, który, którzy uciekają z tych krajów rządzonych przez, e, przez ludzi, którzy lubią jeść małe dzieci e, z wysp Epsteina, którzy tam uciekają, bo mogą tam, szczególnie to są chrześcijanie, którzy uciekają, bo mogą tam wyznawać swoją religię w taki sposób, jaki chcą, mogą wychowywać swoje córki nie na jakieś piątkowe kurewki, tylko po prostu zwykłe dziewczyny, które chcą być matkami, a swoich synów na mężczyzn, którzy będą walczyć o swoje, o swoje życie. Jest pełno takich wideoblogów, naprawdę ci ludzie uciekają z, z zachodu. Ja się nie dziwię, bo ja sam uciekłem, yy, znaczy uciekłem, wyjechałem z Anglii najpierw do Polski, ale w Polsce niestety nie mogliśmy, nie mogłem się osiedlić z powodu, że moja, moja żona nie, nie mogła dostać normalnej wizy, tam wiadomo, Ukraińcy byli faworyzowani, ale to jest nieistotne. Tam nie będę, nie będę tu marudził. I jest pełno takich wideoblogów, no ale tu będzie, zobaczycie, zobaczycie jak to będzie. To będzie taki przedstawiony Rosja. E, mimo tego, że ludzie tam są weseli i mówią o, i są patriotycznie nastawieni do swojego kraju, to jednak widać w ich oczach tą tęsknotę. No, tak to będzie, nie? To takie pierdolenie po prostu. Kanał Zero to jest nowe wcielenie Jurka Owsiaka, to jest agenturalna, prosyjonistyczna e, jaczejka w Polsce. To jest, to jest agentura, jak, jak każde, jak, jak wiele, ty, wiele agentur i tyle. I to jest po prostu... A Stanowski to jest nowy Jurek Owsiak. Ja, ja, moja teoria jest taka. Naj, pierwszym Owsiakiem był Bareja, e, który z P R L-u, który, który, który trzeba było analizować. To naprawdę P R L nie można określić, czy to jest dobre, czy to złe.
Z P R L u zrobił po prostu kabaret, który pozwolił na to, że cały, że nasz cały, nasze całe społeczeństwo, cały naród się zgodził na wyprzedaż tych wszystkich dóbr, które były wytworzone w tamtym czasie. Drugim był Owsiak, który zamienił z takiej części zbuntowanej polskiego społeczeństwa, czyli takich mm, jakichś środowisk punkrockowych, środowisk takich alternatywnych, zrobił po prostu, co my, my, to, my ich nazywaliśmy w dziewięćdziesiątych latach siemowcami, z puszkami latającymi, a wcześniej oni się nazywali sezonowcami, tak? To w Jar-, w Jarocinie kto był wcześniej, to, to będzie wiedział, o co mi chodzi, sezonowcy. No i teraz mamy Stanowskiego, który jest takim przystojnym, pięknym młodzieńcem, nie wiem, już starszym, w takim dojrzałym mężczyzną z tą zaczesaną, taką piękną bródką, yy, znaczy piękną grzywką do tyłu, jeździ dobrymi samochodami, dobrze się odżywia i teraz on, on tu wypełnia tą lukę taką, bo tutaj rzeczywiście było to przebudzenie, czy jest to przebudzenie wśród mężczyzn, szczególnie na Zachodzie, którzy zauważyli, że po prostu y, cały Zachód jest spiczniały, łącznie z nimi, że cała ta edukacja, całe to wszystko, wszystko co ich otacza, po prostu pcha ich do tego, żeby jak najmniej być mężczyzną. No i, i, i rzeczywiście to działa, działa tutaj na, na, na płaszczyźnie fizycznej, w, w, kondycji fizycznej, no nie wiem, no takiego szlifowania charakteru, no i tutaj wiadomo, tutaj wypełnia tą lukę ten taki, no bo no przystojny jest chłop, nie? To, to nie ma co, to Stanowski taki, on ma takie, te, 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 taki, taki, takie kurwiki w oczach, jak to się kiedyś mówiło, tak? No i on tu wypełnia. Czy on to robi świadomie, czy nieświadomie? To nieistotne, czy on to robi świadomie, czy nieświadomie. Tym, którzy to, to, tym sterują, nie, nie zależy wcale na tym, żeby ta, ta osoba wiedziała. Oni tam wiedzą, gdzie, jak sznurki pociągać. Oni mają całą wiedzę zgromadzoną yy, latami, latami na temat psychologii, jak działa, jak działa ludzki umysł. No. Pozdrawiam. No.